Gdyby tak zapytać lokatorów, czego oczekują od administracji SMLW, jednym z najczęściej wymienianych haseł byłoby zapewne słowo termomodernizacja. Pracownicy spółdzielni robią więc co mogą, aby ocieplić relacje z mieszkańcami i wciągają do planów remontowych coraz to nowe budynki. W tym roku za sprawą dopieszczanego właśnie bloku przy ulicy Husarskiej administracja osiedla Sobieskiego zapracowała w tej kwestii na solidną piątkę.
Kończymy już docieplać piąty budynek, jest to budynek 306. Prace jakby myślę, że jeszcze około 2-3 tygodni potrwają na tym budynku.
Roboty było przy nim, podobnie jak przy poprzednich inwestycjach, sporo. Termomodernizacja nie ogranicza się bowiem do zabezpieczenia zewnętrznych ścian budynku, choć akurat to rzuca się w oczy najbardziej.
Jest docieplany stropodach, są wymieniane wszystkie okna w budynku, w pomieszczeniach administracyjnych, na klatkach schodowych, w piwnicach. W większości tych budynków są też wymienione drzwi, więc jakby tego ubytku ciepła jest jak najmniej. Na pewno się to przełoży na moc zamówioną na przyszły sezon grzewczy.
Zimowe ubranka uszyte w tym roku dla 5 bloków na osiedlu Sobieskiego kosztowały około 1,5 miliona złotych i choć to bez wątpienia spory wydatek, przez najbliższe 12 miesięcy nie powinno być gorzej. Termomodernizacyjny plan działań jest w każdym razie dość rozbudowany, tym razem nawet na szóstkę.
Będą to budynki 203, 304, 307, 415, 402 i budynek 413. No, mam nadzieję, że wszystkie zrealizujemy. Może będzie jeszcze jakaś niespodzianka, może uda się też jakiś budynek docieplić, który jest zaplanowany na 2014 rok.
Wiele zależy oczywiście od finansowej kondycji SMLW oraz tego, co będzie się działo w krajowej i światowej gospodarce, ale akurat członkowie wiodącej Mazowieckiej Spółdzielni Dociepleniowej przyszłości obawiać się chyba nie powinni. Jeszcze w tym tygodniu na osiedlu Jagiellońska pojawią się 24 nowe drzewa i około 100 nowych krzewów. Część roślin pracownicy administracji posadzili już przed blokami numer 7 i 11 przy ulicy Broniewskiego. W środę rano nowe nasadzenia prowadzono natomiast w szczycie bloku numer 40 przy Królowej Jadwigi.
Tutaj było robione docieplenie. W trakcie docieplenia, oprócz tego, że było robione docieplenie, była również robiona droga, która jest tutaj od strony balkonu w budynku 40. Więc po zakończonej inwestycji no musimy po prostu uzupełnić teraz tą zieleń, żeby przywrócić no co najmniej do tego stanu, która była przed ocieplaniem budynku.
Podobnie było i w przypadku pozostałych nasadzeń. Nowe rośliny sadzono w tych miejscach, gdzie zieleń została z jakiegoś powodu mocno nadszczerbiona. Najczęściej była za to odpowiedzialna ubiegłoroczna wyjątkowo mroźna zima.
Wiemy, że bardzo po ostatniej zimie krzewy zostały zniszczone, więc systematycznie będziemy dosadzać.
Nie jest to jednak jedyny powód nowych nasadzeń. W zamian bowiem za uzyskanie pozwolenia na usunięcie starych drzew administracja jest zobowiązana do posadzenia w ich miejsce młodych roślin.
Jeżeli wycinamy jedno drzewko, to w zamian za to musimy dosadzić co najmniej dwa drzewka i te drzewka muszą mieć co najmniej 4 lata życia, no powyżej 4 lat życia.
Wśród drzew sadzonych teraz na osiedlu znajdują się sosny, jodły i brzozy. Nowe krzewy to natomiast pęcherznice i oliwniki.